Witam wszystkich, Sport Prediction, przed nami typy na Euro, dwudziesty trzeci czerwiec, to jest środa, mecze grupy polskiej i niemieckiej. Jak się plasuje rozkład dnia? Dwa pierwsze mecze o godzinie osiemnastej, Słowacja, Hiszpania i Szwecja, Polska, Niemcy, Węgry i Portugalia, Francja o godzinie dwudziestej pierwszej. Zamykamy ostatnie dwie grupy w fazie grupowej mistrzostw. Omówimy oczywiście każdy z nich. Najpierw nasza grupa. Zacznijmy od meczu Słowacja-Hiszpania. Tutaj Hiszpanie muszą wygrać mecz, żeby awansować do dalszej części turnieju. Kurs na Hiszpanię jest jeden dwadzieścia, więc można sobie to wrzucać na dokładkę kuponów. Tutaj już Hiszpania nie będzie kalkulować, po prostu powinna ten mecz wygrać. Co wybrałem z typów z tego meczu? Prawdopodobnie w pierwszym składzie wyjdzie Moreno i będzie gra na niego. Dwa trzydzieści jest kurs, że strzeli brameczkę. Można spróbować Hiszpanię z handicapem półtorej za jeden siedemdziesiąt pięć. Dość niski kurs, jeżeli chodzi o handicap. Jednak myślę, że Hiszpania nie powinna się tu patyczkować. To, co zrobili z Polską, myślę, że wyszli troszeczkę zbyt pewni siebie, zignorowali nas, w ogóle zlekceważyli przeciwnika. W sumie czego mogli się spodziewać po tak grającej Polsce po meczu ze Słowacją. Nie wzięli jednego pod uwagę, nie wzięli pod uwagę tego, że nie grał Krychowiak. Dlatego nadziali się troszeczkę na Polskę. Polska zremisowała. No a propos tego drugiego meczu ze Szwedami, naszej reprezentacji, prawdopodobnie nasz wirusik zagra w pierwszym składzie. Boję się, że będzie to gra do tyłu, gdzie niestety nasza reprezentacja no nie ma potencjału w tym stylu gry. Może wyjdziemy z dwoma napastnikami, mimo iż Sousa zapowiada inną taktykę w każdym meczu. Tutaj myślę, że nie powinien zbyt dużo kombinować. Jeśli się stanie tak, że Krychowiak zacznie na ławce i styl reprezentacji Polski będzie wyglądał tak jak w meczu z Hiszpanią, to mamy szansę awansować z grupy. Bardzo podobała mi się gra reprezentacji Polski w meczu z Hiszpanią. Zupełnie była to inna drużyna, inna niż, niż w ogóle. Nie, że w meczu ze Słowacją, tylko po prostu inny styl gry. Taki styl gry, jakim grają drużyny na odpowiednim poziomie europejskim, jak i światowym. Oczywiście było sporo błędów, indywidualne umiejętności niektórych graczy również odstawały od reszty. Mimo wszystko byli dość równorzędnym przeciwnikiem dla Hiszpanów, którzy nie mieli najlepszego dnia, mieli dużo sytuacji, ale również Polska miała kilka sytuacji, by móc ten wynik zmienić. Tak więc taką grę chcę zobaczyć u reprezentacji Polski.
Ale wiem, że jeżeli wyjdzie w składzie Krychowiak, będzie to gra wyglądała tak jak tak samo zazwyczaj reprezentacji Polski. Holowanie piłki, gra do tyłu. Nie możemy tak wyjść na reprezentację Szwecji. Myślę, że tutaj polecą z taktyką potrzymajmy wynik, uspokójmy grę, pomęczmy przeciwnika, powpuszczajmy i strzelmy bramkę w drugiej połowie. Nie sprawdzi się to ze Szwecją i o to tylko się boję, że zrobimy po prostu to, co zwykle w meczu o tak wielką stawkę. Mówi się, że zwycięskiego składu się nie zmienia. Chciałbym, żeby nie był zmieniony. Będzie wtedy inne podejście, ale patrząc na treningi reprezentacji Polski, patrząc na tłumaczenia taktyki bezpośrednio od trenera Sousy z Krychowiakiem, myślę, że jednak zawita w pierwszym składzie, co zepsuje ten mecz. Oczywiście moje spostrzeżenia mogą być nietrafne, ale myślę, że są to spostrzeżenia siedemdziesięciu pięciu procent ludzi zainteresowanych tym meczem. Muszę się przyznać, że obserwuję kanał sportowy. Tam Pol na Twitterze wrzucił tweeta z ankietą a propos, czy kibice chcieliby, by Krychowiak wyszedł w pierwszym składzie, czy nie. Tam również około siedemdziesiąt pięć procent było za tym, żeby Krychowiak nie wychodził. Ja wiem, że to mogą być złudne wybory. Krychowiak na pewno troszeczkę będzie obciążony psychicznie, tak czy inaczej. Obawiam się, że może popełniać głupie błędy. Zresztą te głupie błędy popełnia nawet gdy nie jest obciążony psychicznie. Może się skoncentrować, może próbować, ale myślę, że to już nie jest jego prime, że powinien ustąpić. Myślę, że nawet lepszym rozwiązaniem byłoby wstawienie bezproduktywnego Linettego w jego miejsce, na jego pozycję, bo słyszałem, że Moder ma problemy ze zdrowiem. Na ile one są poważne, nie wiadomo, bo nie ma oficjalnych raportów. Po prostu mam nadzieję, że Moder da radę wyjść w pierwszym składzie i chociaż przynajmniej połowę pierwszą pociągnąć. Potem może wejść za niego ten Krychowiak już oczywiście w zależności od wyniku, czy będzie go trzeba trzymać, czy będzie go trzeba grać do przodu. Z tym, że pamiętam takie mecze reprezentacji, gdzie Polska musiała gonić wynik, a Krychowiak, trzymając piłkę, holując ją w środku pola, grał do tyłu. Tak jak wielką wadą reprezentacji Polski był Jerzy Brzęczek. Dla większości wyszło to oczywiście po czasie, kibice się tego domagali, P Z P N nie widział. Tutaj też niektóre decyzje wiadomo, że są narzucane z góry. Wiadomo, że Grzegorz trzyma atmosferę, że dobrze się trzyma z chłopakami z kadry, że jest takim jakby trzonem, ale taką funkcję pełnił Peszko, a potem to trener Nawałka był z tego rozliczany, mimo że te decyzje nie były bezpośrednio, mi się wydaje, wychodzone od niego. Polska kadra zawsze miała problemy z zarządzaniem. Oczywiście zdarza się to również w innych reprezentacjach. Tutaj mamy mecz o wszystko. Szwecja nie jest jakąś najlepszą drużyną, której nie można byłoby ograć. Szwedzi, jak widzicie, mają pewny awans już do fazy play-off turnieju. Tak więc będą grali troszeczkę na luzie. Oczywiście, że miejsce wyjścia jest bardzo ważne na to, na kogo trafią w następnej rundzie, ale wiadomo, że ten stres trochę z nich zszedł, że oni wcale nie muszą wygrać tego meczu, a my powinniśmy gryźć trawę, ale gryźć trawę tak jak z Hiszpanią, taką grą, taką taktyką, bez Grzegorza Krychowiaka. Takie jest moje skromne zdanie. Szkoda, że nie mam żadnego wpływu na to, żeby cokolwiek móc komuś zasugerować. Myślę, że również robią to dziennikarze dość sprawnie, kibice dość sprawnie, no ale wiadomo, że skład wybiera trener. Tutaj bym się troszeczkę nie zgodził, bo trener w porozumieniu z niektórymi ważnymi osobistościami w związku. Nie musi się liczyć dyspozycja. Tak samo kontuzja Fabiańskiego myślę, że była troszeczkę nagięta. Tak tutaj kontuzja Modera również może być nagięta. Do opinii publicznej oczywiście trzeba coś podać. Ja nie twierdzę, że tak nie jest, ale możemy spekulować różne teorie spiskowe tak zwane. Bardzo bym chciał, żeby Polska wygrała ten mecz. W typach oczywiście postawiłem na Polskę, kierując się bardziej sercem, jeżeli chodzi o ten typ. Tak naprawdę, jeśli rzeczywiście wyszedłby Krychowiak, stawiałbym na reprezentację Szwecji, bo jeśli dostaniemy bramkę do tyłu, to się całkowicie posypiemy. Będzie to możliwe, bo myślę, że nie ustrzeże się nasza środkowa linia kilku dość słabych strat. Dzisiaj rozmawialiśmy jeszcze z kilkoma osobami a propos tego meczu, a propos wystawienia Krychowiaka w pierwszym składzie. Niektórzy z nich chcieliby, by Krychowiak wyszedł i popełnił diametralny błąd, który skreśliłby jego pozycję w drużynie już na dłuższy okres. I nie wiem, czy po prostu takiego bodźca polska reprezentacja nie musi dostać, żeby tak się stało, żeby ta opinia ludzi, opinia dziennikarzy miała troszeczkę większy wpływ na to, co się dzieje w naszej kadrze. Trochę źle moim zdaniem zarządzanej, ale czemu musiałoby być to następstwem słabego kolejnego turnieju reprezentacji polskiej na dużej imprezie. To tyle w kwestii naszego meczu. Jeżeli chodzi o typy, stawiamy na Polskę dwa sześćdziesiąt pięć. Oczywiście w dniu meczu będą jakieś boosty u różnych bukmacherów, wiele promocji. Myślę, że na Forbecie będzie maxi zysk, tylko tam niestety trzeba dobrać kolejne trzy zdarzenia do tego. Każdy z polskich bukmacherów da jakąś fajną promocję na ten meczyk. Tak więc warto poczekać, myślę, do dnia jutrzejszego, by zobaczyć, co się będzie działo na polskich stronach bukmacherskich. Oczywiście linki do legalnych bukmacherów macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Możecie się z nich rejestrować, wtedy jest dodatkowy punkcik w lidze typera. Jeśli chodzi o pozostałe typy w meczu Szwecja-Polska, rzuty rożne na overze osiem i pół, jeden osiemdziesiąt pięć, bardzo dużo płacą za dziewięć rzutów rożnych.
Czemu miałoby ich nie być? Jeżeli Polska ma wygrać, ten mecz musi się otworzyć, no to będzie albo w jedną, albo w drugą stronę, w zależności od wyniku pierwszej połowy. Ja tu myślę niestety, że Polska będzie chciała to przeczekać i zaatakować w drugiej części meczu. Mam nadzieję, że się mylę. Mam nadzieję, że decyzje personalne będą dość dobre. Chciałbym, żeby iść tą zasadą, że zwycięskiego składu się nie zmienia. Kartki na overze trzy i pół, czyli minimum cztery kartki w meczu za dwa zero. To jest bardzo duży kurs, jeżeli chodzi o kartki. Tak czy inaczej Polska będzie grała na pewno agresywnie, na pewno te kartki będzie dostawała. Nie mówię kto personalnie, bo można by było wskazać jedną osobę, ale myślę, że również inni będą dostawali te kartki, chyba że polska reprezentacja bardzo szybko strzeli gola i będziemy po prostu bronić. Jeżeli dołożylibyśmy drugą bramkę, wtedy na pewno ta agresywność by nam spadła. Szwedzi nie sądzę, że będą tutaj sobie łamać nogi, nawet przy niekorzystnym wyniku nie będą ryzykować pauzą dla niektórych graczy, a jak wiadomo ucieszyliby się nawet z remisu. Mogą grać remisowo, ja bym bardzo chciał, żeby ta Polska wygrała. Mówię to po raz kolejny i jeśli chodzi o tą grupę, to chyba zamykamy temat. Lecimy dalej, mamy grupę F, naszą grupę śmierci z Niemcami, Węgrami, Portugalią i Francją. Tutaj Francja ma już pewny awans. Mbappé z zajebistą miną. Tutaj Cristiano również jakby zobaczył motylka podczas ostatniego finału. Zacznijmy od meczu Niemców z Węgrami. Węgrzy bardzo fajnie się pokazali w ostatnim meczu. Tak naprawdę w obu meczach są skazani na porażkę, tam mniej niż jeden dwadzieścia jest kurs na Niemców. No Niemcy powinni tutaj wygrać, zapewnić sobie spokojny awans do kolejnej rundy. Myślę, że będzie over kartkowy nawet ze strony Niemców, no bo muszą jednak trochę powalczyć. Tak więc tych kartek przynajmniej trzy będzie, jeżeli nie Niemców, no to Węgrzy. Niemcy mają słabą defensywę, stąd myślę, że obie strzelą za dwa dziesięć. Węgrzy fajnie by byli, fajnie by było, jakby strzelili pierwszą bramkę i się zamknęli. Wtedy by tych kartek na pewno było więcej, rzutów rożnych i innych statystyk również by było więcej. Myślę, że tutaj też dobrym opcją będzie granie faulów. Nie ma w tej chwili w ofercie faulów, dlatego nie mogłem tego wpisać, ale jak będzie dzień meczowy, na pewno te statystyczne kursy się pojawią. Co wybrałem dla Was z tego meczu? Kartki na overze przynajmniej trzy, rzuty rożne dziewięć i obie strzelą za dwa dziesięć. Kolejny mecz to Portugalia-Francja. Tutaj Francja jest faworytem. Francja, tak jak mówiłem wcześniej, ma zapewniony awans do kolejnej fazy. Portugalia jeszcze niby nie, ale myślę, że przy porażce również by się dostali. Postawiłbym w tym meczu na Portugalię, bo Francja nie będzie gryzła trawy. Oni jak nie muszą, to nie grają.
Widzieliśmy totalną olewkę w meczu z Węgrami. Tak naprawdę całe mistrzostwa, całą fazę grupową ustawił im pierwszy mecz, wygrany z Niemcami, a wtedy grali nawet nie na sześćdziesiąt procent swoich możliwości. Tak bynajmniej myślę, że całą energię Francja zostawia na fazę playoff. Portugalia wygra, tutaj Krystynka będzie walczyła o koronę króla strzelców. No chyba to już jeden z ostatnich turniejów, jak nie. Znaczy na Mistrzostwach Świata pewnie wystąpi, ale już myślę, że to już jest schyłek kariery tego wspaniałego zawodnika. Tak więc będzie chciał zdobyć koronę. Oczywiście przeszkadza mu Lukaku, będzie z nim walka, ale tutaj jakąś brameczkę powinien strzelić. Może być rzut karny w tym meczu. Portugalia, że wygra trzy siedemdziesiąt pięć, oczywiście nie po faworycie. Więcej kartek dostanie Portugalia za dwa dwadzieścia. Myślę, że to bardzo możliwe, bo Francja pewna awansu będzie mniej ryzykowała, a Portugalia przynajmniej będzie chciała jeden punkcik z tego meczu wynieść. Będzie grała agresywnie, będzie sporo rzutów rożnych. Wiadomo, szybkość Francji, szczególnie linii ofensywnej. Jest dużo przerzutów z pierwszej linii defensywnej na bezpośrednio atakujących. Oni jak tam się nie kończy spalonymi. Spalone też bym grał w tym meczu, ale niestety jeszcze nie ma statystycznych kursów. To tak wyrwanie z kontekstu. To będzie sporo tych rzutów rożnych, bo jest, tak jak mówię, narzucanie na drugą linię bezpośrednio. Oczywiście najmniejsza linia jeden pięćdziesiąt blisko za osiem rzutów rożnych. To tyle, jeżeli chodzi o tą grupę, grupę śmierci. Myślę, że wszystkie trzy zespoły zobaczymy w fazie playoff. Kuponiki Słowacja, Hiszpania, over rzutów rożnych, drużyny Hiszpanii, że przynajmniej sześć, Szwecja, Polska, że przynajmniej dwie bramki padną i obie strzelą w meczu Węgry, Niemcy za stówkę czterysta dwa. Drugi kupon to patriotycznie wygrana drużyny Polski, Hiszpanii i Portugalia z podpórką w meczu z Francją za stówkę pięćset pięć. Taki patriotyczny kuponik. A trzeci kupon, suma kartek meczu over dwie i pół w meczu Szwecja-Polska, Węgry-Niemcy ponad osiem i pół rzutów rożnych i Portugalia-Francja over siedem i pół rzutów rożnych w meczu. Tutaj za stówkę mamy trzysta sześćdziesiąt cztery. A jeśli macie ochotę dołączyć do grup V I P-owskich, zapraszam do kontaktu na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Tam pracujemy w każdym tygodniu z naszymi grupami V I P-owskimi. Są oczywiście różne poziomy tych grup. I Liga Typerów. Typujemy mecze Słowacja, Hiszpania, Szwecja, Polska, Niemcy, Węgry i Portugalia, Francja. Dokładny wynik typujemy w komentarzach pod tym filmem. Pamiętajcie, by nie edytować komentarzy. Tam już jedna osoba ma edytowany komentarz na dzisiejsze mecze. Oczywiście dzisiejsze mecze nie są jeszcze podliczone, bo jeszcze się nie odbyły. Są za to policzone wczorajsze mecze w nowym rankingu Ligi Typera. Jeszcze jedna prośba, jak typujecie już dokładne wyniki, nie typujcie samych wyników, tylko piszcie nazwę drużyny, nazwę meczu, czyli nie wiem, na przykład Szwecja, Polska zero jeden, żeby były i te nazwy zespołów przy tym, żeby się to łatwiej sprawdzało. Jeżeli nie jest to dla Was problem, to bardzo proszę. I pamiętajcie jeszcze raz, nie gramy w Lidze Typerów po czasie rozpoczęcia się danego meczu, jak i nie edytujemy komentarzy, bo i tak nie będą brane pod uwagę. I oficjalnie można powiedzieć, już mam wszystko ogarnięte. Kto wygrał ostatnią edycję Ligi Typera? Paweł Luszczak, pierwsze miejsce. Tutaj weekendzik dla Pawła. Pawle, bardzo proszę o kontakt na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Musimy się dogadać co do miejsca. Czy wolisz w górach, czy wolisz gdzieś nad morzem. Co do terminu oczywiście, jak te vouchery będą ogarnięte. Tak więc zapraszam Cię do kontaktu. Ja postaram się oczywiście jak najszybciej odpisać. Nagrody myślę, że w przyszłym tygodniu będę chciał zamknąć. Jeśli chodzi o drugie miejsce, bluza reprezentacji Wojtas Wojciech P. Również proszę o kontakt mailowy. Trzecie miejsce Dominik Zieliński. Gratuluję Dominik trzeciego miejsca. Tam była największa rywalizacja, bo tam trzy osoby typowały dokładno, dokładną minutę gola w meczu, w dogrywce i Dominik Zieliński poradził sobie z dwoma rywalami. Małe były różnice, wiadomo, ta bramka uznana z waru. Pan Dominik Zieliński pomylił się tylko o minutę, tak więc chylę czoła i oczywiście oficjalna koszulka reprezentacji leci do Ciebie. Również proszę Cię, napisz do mnie mailowo a propos rozmiaru i adresu wysyłki. Ja to się postaram w przyszłym tygodniu już zamknąć. Tak samo jak będę wysyłał nagrody dodatkowe, o których informowałem wcześniej te osoby, które je otrzymały. Myślę, że do przyszłego tygodnia już powinny być do wysyłki, wszystko poogarniane. Tam już większość mi poprzesyłała rozmiary i adresy wysyłki. Tak więc jeśli ktoś jeszcze nie dosłał, to proszę o kontakt mailowy. A jeśli chodzi o bieżący ranking Ligi Typera, na czoło wysunął się Rafał Rymarczyk, sześć punkcików. Potem Peletonik z pięcioma punktami, Marcin Buczek, Poker, Spedek i Mateusz Przybysz. I czwóreczki Czerny, jeden dziewięć osiem jeden Tomk, Paweł Luszczak i mister Przemek. Fajna rywalizacja, coraz więcej osób. Tutaj do jednej osoby mam delikatny problemik a propos dubla z I P. Na pewno ta osoba będzie wiedziała, o której mówię. Tak więc jeśli coś, to proszę o wyjaśnienia. Jeśli się nie zgłosi, ja o tym nie będę mówił publicznie, ale oczywiście regulamin będzie miał zastosowanie. Tak więc jeszcze raz gratuluję zwycięzcom z poprzedniej edycji. Zapraszam Was do udziału w aktualnej. Cały czas są szanse, nawet jakby ktoś w tym momencie zaczął. Sezon przed nami bardzo długi.
Tak naprawdę to dopiero początki. Zaczęliśmy ten ranking właśnie od Euro i będzie cały czas trwał przez wszystkie sezony lig piłkarskich na naszych kanałach Polski Serwis Bukmacherski Sport Predictions i Polski Kanał Bukmacherski Ekstra. Jeśli chodzi o jakieś transmisje live, miałem plan, by zrobić transmisję z osobą z innego kanału. Oczywiście rozmowy będą trwały, tylko czasowo się nie dogadaliśmy. Wiadomo, że trzeba się najpierw złapać, obgadać wszystko. Myślę, że zachęcę osobę do udziału w transmisji live, a dopiero będę mógł się z nią spotkać prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, a live'a zrobimy na pewno w przerwie między fazą grupową a fazą pucharową. Oczywiście na kanale dam znać, kiedy on będzie. Urządzimy jakąś fajną zbiórkę charytatywną, bo chciałbym, żeby live'y miały jednak taki wydźwięk, a oczywiście w przerwie między fazami turnieju będą filmy na inne dyscypliny, w których również będą typy do Ligi Typera. Tak więc bądźcie czujni. Zasubskrybujcie oczywiście nasz drugi kanał, bo tam też punkty będzie się zdobywać. Ja wszystkim dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę. Życzę wszystkim powodzenia i do usłyszonka w kolejnych filmach.